Od pierwszego kwietnia zobaczycie swoje ulubione kanały Koza T V Family H D oraz Koza T V Family H D dwa.
Wybrane największe piłkarskie wydarzenia na wyłączność. Cotygodniowa premiera filmowa. Największe hollywoodzkie hity, kino familijne i komedie. Najlepsze filmy dokumentalne. Wow. Poczuj sportową adrenalinę na najwyższym poziomie.
I love it.
Poznaj największe gwiazdy kina w rodzinnej atmosferze i w największym zbliżeniu.
Koza T V przedstawia.
Canal Plus Family i Canal Plus Family dwa. Rodzinna rozrywka w jakości H D.